Przed złożeniem tutaj chleba i wina Bogu mogli ten dar przekazać.
Drogi księże Jarosławie, w dniu dzisiejszym przybywamy w pielgrzymce do tego niezwykłego miejsca, jakim jest budujące się sanktuarium Matki Bożej Wniebowziętej, którą nazywamy tutaj właśnie Matką Dobrego Początku. Nie mogliśmy być tu, kiedy do tego miejsca przybywały relikwie i figura świętego Charbela, ale w duchowy sposób uczestniczyliśmy w tym wydarzeniu, które miało historyczny charakter. Święty Charbel wybrał sobie Florencję koło Iłży nie dla siebie, ale dla Matki Najświętszej, aby tutaj właśnie przybywali ci, którzy pragną zaczynać od nowa własne dobre wybory, małżeństwo, kapłaństwo, czy też wiele innych początków. Ufamy, że ci, którzy tu przybywają, zaczną zapewne kochać więcej swoich bliskich, a może na nowo uświadomić sobie, że miłość jest najważniejsza. Czcigodny Ojcze Proboszczu i kustoszu tego miejsca, pokonałeś tysiące, a nawet miliony kilometrów po Europie, aby głosić Ewangelię, która jest, można powiedzieć w jednym zdaniu, i to tym, które wypowiedział święty Charbel, że życie bez miłości to życie bez Boga. Cieszymy się, że możemy w tej pielgrzymce pomodlić się przy relikwiach i figurze w jedynej pustelni, która jest tak identyczna przeniesiona z Libanu, tutaj do iłżeckiej Florencji. Jako radny gminy wiejskiej Kamienna Góra przybywam z moimi bliskimi i przyjaciółmi, nie tylko w moim imieniu, ale i tych, którzy łączą się dzisiaj z nami w modlitwie, z całą Radą Sołecką Przedwojów i mieszkańcami, którzy również pamiętali, aby przekazać Tobie paczkę, która bardzo Cię ucieszyła wczoraj. W naszej gminie jest miejscowość, w której mieszkamy, to Przedwojów. To tam mieszkała, można powiedzieć, całe życie Twoja ciocia Anna Puterko. Zmarła, mając 101 lat, a Ty byłeś i przewodniczyłeś we mszy świętej podczas jej setnych urodzin w naszym kościele w Przedwojowie. Ciocia Ania dla całej naszej społeczności była kimś wyjątkowym. Była jak najlepszy nauczyciel, który kocha Boga i ojczyznę. Ona przecież w naszej miejscowości, idąc do kościoła, nie wiadomo jak to się stało, a był to rok 1978, znalazła na drodze obrazek, wtedy jeszcze błogosławionego ojca Charbela. Poznała jego życiorys i codziennie prosiła go o wstawiennictwo, prosząc, aby ktoś w rodzinie został kapłanem i ty nim zostałeś, który od wielu lat szerzy kult świętego Charbela w różnych miejscach świata, a szczególnie teraz w tym miejscu, gdzie zapewne wielu będzie przybywać. Przyjmij więc od nas w darze krzyż zrobiony własnoręcznie przez mieszkańców Przedwojowa z kwiatów. Jesteśmy przekonani, że gdy robiliśmy ten krzyż, to twoja ciocia Ania była obok. Pomimo że czynisz tyle dobra, twoje życie i kapłaństwo naznaczone jest wielkim krzyżem, jeszcze większym niż ten, który stoi tu przy pustelni 15-metrowy.
Wiemy, że wytrwasz i o to będziemy się modlić, ponieważ masz wielu orędowników. Pierwsza to Matka Najświętsza Maryja, święty Charbel, święty Jan Paweł II. I zapewne masz wielkie wsparcie od swoich zmarłych rodziców i zmarłej cioci Ani. Oni przecież żyją i są zapewne pośród nas. Przekazujemy Ci też różaniec, który pozostanie w tym sanktuarium obok wizerunku Matki Bożej Wniebowziętej Dobrego Początku, której kiedy obraz przybędzie z Włoch, może w przyszłym roku, ten różaniec będzie miał szczególną wymowę. Przyjmij go zatem w naszym darze. Prosimy o błogosławieństwo dla naszej gminy, miejscowości Przedwojów, wszystkich mieszkańców i naszych bliskich. I pamiętaj, Ojcze, że zawsze będziemy tu przybywać, bo znamy Twoje serce i Ciebie. I to nic, że jesteś księdzem narodowego Kościoła, ale jesteś katolickim prawdziwie, może bardziej niż ktokolwiek inny, broniąc tradycji Kościoła i naszego narodu. Myślimy, że to miejsce stanie się swoistym Westerplatte dla wielu wierzących, aby bronić tego, co niektórzy chcieliby sprofanować i zniszczyć. Tych wartości, którymi żyła ciocia Anna, która na klęczkach i z tak wielką miłością przyjmowała zawsze Jezusa do serca. Mimo że odjeżdżamy stąd za kilka godzin, duchowo zawsze pozostaniemy w tym miejscu, bo my winniśmy stawiać na pierwszym miejscu Matkę Maryję, która prowadzi do Jezusa. Szczęść Boże.
Majestatu Trójcy Świętej, tak sprawował poselstwo w gniew.